Nie czekajcie, bo voice cracka dostałem. O kurwa. Ja mi się gardło zaciska i tak szarpie. O kurwa, jak wyciągnięty za skrzydła komar. Bo to miłość. Potrzebuję pomocy, Timek, ale chyba go nie ma. Ej, widzieliście? AD carry. Wiecie, do czego AD carry jest dobry, jak się okazało? Caitlyn. Caitlyn, jak się okazało, jest dobra do stania 300 range'a od fighta i puszczania erki. Co wy na to? Nie spodziewałem się takiego obrotu spraw. Dobra. Moje argumenty, czemu zawodnik Caitlyn jest zjebany. Uwaga. Argument pierwszy. Fight jest tutaj rozgrywany. Caitlyn stoi tutaj. Może zadać autoatak, nie robi tego. I to wszystkie argumenty. Ale starczą. Bo AD carry po prostu jest od tego, żeby zajebać ulti za 200. Autoataki na AD carry? To już przeszłość. Są Bedoes na melanże, ale jakie melanże? Naprawdę. Ja rozumiem takie melanże, gdzie dla beki sobie puszczasz to. Ale to jest dla beki. Dla beki. Ale dla tej samej beki puszczasz sobie, kurwa, nie wiem co. Green Grenade'a, no. Kurwa, słuchać czegoś nowego, co lubię, co jest w moim klimacie. A nie, kurwa, wchodzę na YouTube'a i widzę typa, który na autotune pod, kurwa, cloudowo, trapowo, chujowy beat. <clears throat> Brzmi tak samo wszędzie i jeszcze nawija o tym samym, no. Spaliłem grama, a w następnym tracku spalił już półtorej, nie? I kurwa, to nie znaczy, że on zrobił progres. Była niezła biba, tam wypiłem 3 piwa i później, kurwa, następny rok wchodzi nowy level Ameryczki, trapowy beat. 4 piwa zostały wypite. No <laughs> to kurwa, taki wyścig, kurwa, ile to ja nie zajebałem używek, marihuany i tak dalej. No to <laughs> to śmiech na sali jest. Wiecie, 5 lat temu, nie, inaczej, 10 lat temu spoko. To teraz to jest tak, że masz koleżankę, kurwa, 12 lat, która na Instagrama wstawia zdjęcie mój pierwszy gibon, joint skurwysyn, no to LOL XD. Jak ja słyszę, że ktoś, kurwa, z zajawki nawija, że jebie 3 szmule na kurwa pieska i jednej wali palcówkę, tylko jednej niestety, bo drugą rękę ma zajętą jaraniem joya. Jeszcze by jej nosem jebnął nosówkę, ale akurat koks wciąga. No to wiecie, no to... Słuchałem rapu i dalej słucham. Słucham cały czas tego samego, tak naprawdę, bo słucham tak oldschoolowej Ameryczki i takiego typowego dla Polski sznytu w stylu właśnie wkurwionego flow czy czegoś. Zresztą nie, no beat po prostu musi trafić, ale jak słyszę taki typowo kurwa cloudowy beat, trapowo, chujowo, nawet nie wiem jak to się nazywa, który brzmi dokładnie tak samo i w każdym z tych beatów można by było na początku dać Jezu Chryste, Kubi! No to nie, to kompletnie nie. Po prostu musi być to, wiecie, takie pum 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 i chuj, nie? Musi werbel, stopa se grać. Dlaczego każdy chce, jest tylu raperów teraz? Bo sprzedaje się gówno. Wystarczy, że napierdalasz takie kurwa banały jebane, jak życie jest trudne, nie miałem łatwo. Dołożysz do tego historię, że stary ci wkładał kutasa aż po ósemkę i wiesz, no i jest git, nie? Nie chce mi się żyć na takim świecie, gdzie ojciec każe córce klękać i łapać za faję. Aczkolwiek też na przykład, no nie wiem, to co się dzieje w Ameryce, to też jakoś do mnie nie trafia, wiecie, te wszystkie świry, kurwa, tatuaże, dredy i tak dalej. Czy jakieś Machine Gun Kelly, to nie, to też do mnie nie trafia. Ja to jestem dalej w czasach szerokich spodni i murzynów, o.
Nie wiem. Album wydaje. A, będzie cały album wydany.
Aha, bo to
No jak cały album będzie wydany, to Krzysztof, kurwa, na instancie.
wjeżdżamy, co? Weź tam zobacz, czy jeszcze bilety są jakieś VIP-owskie najlepiej, żebym na backstage mógł sobie zdjęcie z nią zrobić.
I co jeszcze? Byś sobie chciał z tym zrobić?
No i nie wiem, za dupę złapać.
Czemu za dupę?
No i za cycki. To ty za cycki, ja za dupę. I zrobimy sobie takie zdjęcie na fanpage, co? Myślę, że jak VIP zapłacisz, to
Nie, bo nas Facebook nas pobanuje.
będzie. Co ty?
Nie. Over jest top 1? Chyba top 1 Niemcem, bo midlanerem nie. Nie w tym momencie. Czego według ciebie Overpow teraz jest słaby, bo gra Soraką na midzie? Właśnie dlatego, że troluje pikami i nie gra pikami w mecie i pajacuje. Nie tryharduje, no nie pamiętam, że długo już nie tryhardował.
Barona poszli, ej. Barona robią. Może tam skoczyć? Ja tam typuję.
Tepuj, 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 tepuj.
Dobra, typuję.
Skaczę z tobą. A, nie masz erki?
A ty, czekaj, chyba...
Krzysztof?
Kurwa. No ale chyba mi wskoczyła dopiero.
Nie! Miałeś, miałeś, patrzyłem, jak tepowałeś, to miałeś chyba.
Tak? Na pewno? A nie wskoczyła mi dopiero...
Ja pierdolę.
Ej, chyba mi wskoczyła. Remko, no nie strollowałbym, no.
Aż sprawdzę, kurwa.
Więcej, ale 2 tygodnie to też nie jest jakoś. No, 2 tygodnie. Ostatnio jadłem 2 tygodnie temu. Czyli <clears throat> zasługuję na małe co nieco. I mam apetyt na loda, ale loda nie zjem, bo nie mogę, bo jestem chory. Zjadłem dobrego pączka, ale takiego naprawdę wybitnego. Nie takiego, że idziesz do sklepu spożywczego i kupujesz pączka, tylko takiego albo donuta, ale takiego nie z Biedronki za złotówkę, chociaż one też są dobre. Tylko takiego.
<laughs> 200 IQ stream. Czekajcie. Muszę zobaczyć, jak robi osioł. Dźwięk, osioł dźwięk. Odgłosy zwierząt dla dzieci. Dobra. <laughs>
No to będzie mój debiut na Community Clashu pierwszy. Jakoś, przyznam się, sam się nie czuję teraz na jakiejś w najlepszej formie, ale... Zobaczymy, to nie jeden gracz, a cała drużyna gra. Może nie.
Wiesz, co mi na ciebie, Krzysiu, polecili? Co po pierwsze mam podobno zbanować Renektona, ponieważ grasz Renektonem dobrze podobno, a co po drugie mam sforcować gang na bocie, żebyś ty się stepował. I to jest podobno free.
O.
Tak mi powiedzieli.
Powiem ci, że to jest bardzo mocna taktyka.
<laughs> Także czat cię zdradził, Arko. Mam na ciebie wszystko.
No.
Można mówić oficjalnie, czy można kiedy masz kontrakt?
A kontrakt mam do końca roku, ale nie mogę nic więcej powiedzieć.
Okej.
Ale w każdym razie, wiesz, Ameryka wita, no tam takie pieniądze teraz są, Kubuś, że tylko pozazdrościć.
Dobry, Boże.
Nie wiem, czy widziałeś ich kontrakty.
Snoower! Snoower, czemu masz taki awatar? Jezu, Snoower! <laughs> Niestety ten awatar widać, no ale... Możesz zmienić to.
Hejka, hejka. No, czekaj, spróbuj.
To zmień.
<laughs> Pomyślę, nie wiem, gdzie to się zmienia.
<laughs>
A już myślałem, że do Norberta zadzwoniłeś i się dziwiłem, o co
Nie, nie,
A Snoower
chodzi, a tutaj.
Snoower taki kurde.
niby się Norberta, bo ja szkaluję za plecami, ja doniosę.
Podszywa się.
Jak dostaniesz z Pokebola w głowę, to będziesz miał, Patryk. Nie, no to z LCS-em było dobre, to z Bełczem nie wiedział, co powiedzieć, bo powiedział z Bełczem.
No, to jest, ja też nie wiem.
No. Z LCS-em było spoko, ale z Bełczem było mierne, przyznaję się, tak.
Ja czego ja jestem królem? Ja nie wiem, czego jestem królem.
A co to Bełcz?
Bełcz?
Mhm.
Krzysztof, czym jest Bełcz?
Ja już nie wiem, czym jest Bełcz. No nie wiem.
Krzysiu pochodzi z Bełcza, to jest tam, gdzie Krzysiu, że tak powiem, rzucał życie.
Bełcz to jest 5 domów na prostej drodze.
A, to jest twoje miejsce, twoje rodzinne strony.
I pola truskawek. I tam koniec Bełcza.
Rozumiem.
Tak za dużo nie można tam powiedzieć o tej wiosce niestety.
Próbuję ograć tych zawodników z tego elo. Patrzcie, czekamy tutaj na Eliskę. Patrzcie, widzicie? Kilek. Teraz tu. Pyk. Widzicie to? Widzicie to, co się dzieje? Pa, pa, pa. Pa, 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 co on robi z nimi? Teraz trzeba idealnie przejść między turetami, czyli gdzieś tutaj. Kurwa. <laughs>